A w tym odcinku zrobimy sobie unboxing mega zestawu startowego T-Mobile Ekstraklasa. Mamy album, wkładamy na bok. Mamy tutaj spis kart. Mamy dwie karty z limitowanej edycji, to jest Fabian Pawela i Maciej Korzym. Mamy 5 saszetek i otwieramy saszetkę numer 1. Kogo tu mamy? Gwiazda Rafał Murawski, Gwiazda Garguła, Wiśniakow, Soares, Brzyski i Nowak. Albo sobie wezmę te dwie gwiazdy. Będziemy je układać sobie z tyłu, żeby było. No i otwieramy saszetkę numer 2. Chciałbym w tych saszetkach trafić top mistrza Kazimierczaka, Hernikłes, Sobowolski, Miśkiewicz, o, Rafał Gikiewicz, fajnie. Waldemar Sobota,
Tam było coś.
o, gwiazda Waldemar Sobota i gwiazda Jakub Kosecki. I mamy coś, zasady gry. Aha. <laughs> Dobra. To jedziemy z saszetką numer 3. Sorry.
To nie
Mamy Okuembo, Janotła, Pietrasiak,
To każdy, tylko bardziej dlatego.
Burliga, Pawelec. Ostatnie. O, ulubieniec fanów Rybnicki. Fajnie. I zasady znowu gry. Saszetka numer 4.
O, i już mamy. Błąd. Aha, ja od końca. No dobra. Ulubieniec fanów. Już drugi. Lizaniś, Wołokiewicz, Łuczak, Kaczmarek, Bartkowski.
Jeszcze jedną osobę.
I ostatnia saszetka numer 5. Liczymy na jakieś dobre karty. Może w tej ostatniej coś nam się trafi dobrego. No, zobaczmy. Kiełb, Zajac, Brożek, Hołota, Janukiewicz i ostatnia karta, kluczowy zawodnik Waldemar Sobota, ale fajnie. Dobrze. I to by było na tyle w tym unboxingu. Oglądajcie następne. Dzięki za oglądanie tego i pozdrawiam. This is Karlol. Cześć.